Fundusze europejskie dla rozwoju Polski Wschodniej to hasło, które towarzyszy dużym inwestycjom drogowym zrealizowanym na terenie Biłgoraja w latach 2012-2015. Projekt Budowa obwodnicy miasta Biłgoraj w ciągu drogi wojewódzkiej nr 835 Lublin-Grabownica Starzeńska swoim zakresem obejmował realizację zadania w ciągu istniejącego odcinka drogi wojewódzkiej nr 835 Alei Jana Pawła II oraz nowo projektowany odcinek od ulicy Krzeszowskiej do włączenia w ulicę Tarnogrodzką. Inwestycja w całości zlokalizowana jest na terenie miasta Biłgoraj. Projekt został zrealizowany w ramach Programu Operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej 2007-2013 osi priorytetowej czwartej Infrastruktura transportowa, działanie 4.1 Infrastruktura drogowa. Wartość całkowita projektu wynosi 46 631 285 zł i 27 groszy. Koszty kwalifikowalne to 46 525 948 zł i 7 groszy. Wkład własny beneficjenta wyniósł 15% wydatków kwalifikowalnych. Z kolei wartość dofinansowania to 39 547 055 zł i 85 groszy, co stanowi 85% wydatków kwalifikowalnych. Partnerem gminy miasto Biłgoraj przy realizacji projektu był powiat biłgorajski. Jego wkład finansowy wyniósł 5 milionów złotych. Wykonawcą robót było konsorcjum firm Remost, Józef Siry i Wspólnicy Spółka Jawna z Dębicy i Przedsiębiorstwa Robót Drogowych Spółka z o.o. w Mielcu. Funkcję inwestora nadzoru pełniła Zamojska Dyrekcja Inwestycji. Inwestycja rozpoczęła się 26 sierpnia 2014 roku, a termin zakończenia prac przypadł na 20 października tego roku. Droga wojewódzka nr 835 Lublin-Grabownica Starzeńska jest jedną z najważniejszych dróg tranzytowych województwa lubelskiego relacji północ-południe i zarazem najdłuższą drogą wojewódzką w Polsce o długości około 231 km. Z kolei Aleja Jana Pawła II, będąca częścią drogi wojewódzkiej nr 835 na linii północ-południe, to jedna z najważniejszych ulic w Biłgoraju. Dlatego władze samorządowe od lat zabiegały o budowę tzw. obwodnicy Biłgoraja, która przyspieszy przejazd tranzytowy przez miasto oraz poprawi bezpieczeństwo uczestników ruchu drogowego. W drugim kwartale 2013 roku Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości ogłosiła nabór uzupełniający projektów dotyczących infrastruktury drogowej. To było wielką motywacją dla działań pracowników Urzędu Miasta Biłgoraj. Wykazali się oni dużym zaangażowaniem w szybkie przygotowanie dokumentacji technicznej i uzyskanie niezbędnych decyzji. Od października 2013 roku było gotowe dla obwodnicy zezwolenie realizacji inwestycji drogowej. W wyniku poprzetargowych oszczędności z wcześniej dofinansowanych inwestycji w programie operacyjnym Rozwój Polski Wschodniej pojawiły się wolne środki finansowe na kolejne inwestycje. Oznaczało to, że miasto Biłgoraj ma ogromną szansę na otrzymanie dofinansowania na budowę tzw. obwodnicy południowej.
27 stycznia 2014 roku Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju ogłosiło aktualizację listy projektów indywidualnych Programu Operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej. Projekt pod nazwą Budowa obwodnicy miasta Biłgoraj w ciągu drogi wojewódzkiej nr 835 Lublin-Grabownica Starzeńska został wpisany na listę rezerwową projektów w ramach osi Infrastruktura drogowa. W maju 2014 roku ogłoszono przetarg na wykonanie obwodnicy, mimo że nie było jeszcze decyzji dotyczącej przyznania dofinansowania na ten cel. Władze miasta postanowiły jednak zaryzykować i postawić wszystko na jedną kartę. Samorząd wiedział, że w związku ze zmieniającymi się warunkami uzyskania dofinansowania w programowaniu na lata 2014-2020 Biłgoraj nie otrzyma dotacji na obwodnicę. Odważne działanie opłacało się. 13 sierpnia 2014 roku umowa pomiędzy gminą miasto Biłgoraj, beneficjentem, a Polską Agencją Rozwoju Przedsiębiorczości, instytucją pośredniczącą, została podpisana. Uroczyste przekazanie placu budowy nastąpiło 26 sierpnia 2014 roku. Projekt Budowa obwodnicy miasta Biłgoraj w ciągu drogi wojewódzkiej nr 835 Lublin-Grabownica Starzeńska został zrealizowany w ramach programu operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej 2007-2013. Jego całkowita wartość to 46 631 285 zł i 27 groszy. Obwodnica przebiega częściowo starym śladem Alei Jana Pawła II na długości 2300 metrów. Nowo projektowana część drogi o długości 932 metrów i 26 centymetrów ma początek od ulicy Krzeszowskiej i biegnie do skrzyżowania z ulicą Motorową przez tereny niezabudowane w południowej części miasta. Ponadto w ramach projektu przebudowano i zmodernizowano ulicę Tarnogrodzką od mostu do ronda z ulicą Motorową oraz część ulicy Motorowej na odcinku 175 metrów. Łączna długość dróg nowo powstałych, przebudowanych i zmodernizowanych w ramach projektu to 3767 metrów. Ponadto w mieście powstały trzy nowe ronda: Aleja Jana Pawła II, Lubelska Batorego, Aleja Jana Pawła II, ulica Zielona i ulice Motorowa, Tarnogrodzka oraz przedłużenie Alei Jana Pawła II oraz przebudowano rondo z ulicami Sikorskiego i Włosiankarską. W ramach projektu przebudowano również skrzyżowanie z drogą dojazdową do stacji paliw Lotos, z drogą dojazdową do pawilonu Lidl, wybudowano sygnalizację świetlną na skrzyżowaniu Alei Jana Pawła II z ulicą Krzeszowską. W ramach projektu Budowa obwodnicy miasta Biłgoraj w ciągu drogi wojewódzkiej nr 835 Lublin-Grabownica Starzeńska wybudowano nowy most na rzece Czarna Łada i przebudowano most na Białej Ładzie. Powstała również nowa kanalizacja deszczowa i zatoka autobusowa. Poprawiono bezpieczeństwo ruchu drogowego poprzez budowę dróg serwisowych i zjazdy na posesje. Powstały też nowe chodniki oraz tak potrzebne ścieżki rowerowe. Od nowa zostało wybudowane oświetlenie w technologii LED. Przebudowano również infrastrukturę techniczną kolidującą z przebiegiem drogi oraz istniejące przepusty pod koroną drogi.
Budowa obwodnicy południowej to jedna z najważniejszych inwestycji drogowych w Biłgoraju. Dzięki niej kierowcy zyskają łatwiejszy i szybszy wyjazd w stronę Przemyśla, co skutecznie odciąży centrum Biłgoraja. Realizacja tej inwestycji pozwoliła odciążyć niemal całkowicie miasto od ruchu samochodów ciężarowych oraz tych, dla których Biłgoraj nie jest celem podróży. Zarówno jadąc drogą wojewódzką nr 835, czy to od Frampola, czy od Tarnogrodu, oraz drogą 858, m.in. od Zamościa, można ominąć centrum miasta, korzystając z obwodnic północnej i południowej. Obwodnica południowa Biłgoraja stanowi połączenie regionu z autostradą A4 i drogami ekspresowymi, dlatego realizacja tego projektu pozwoliła skuteczniej włączyć Polskę Wschodnią w europejski system drogowy. Jej budowa umożliwia również lepsze wykorzystanie potencjału społeczno-gospodarczego i turystyczno-rekreacyjnego miasta Biłgoraj do aktywnego tworzenia konkurencyjnej gospodarki regionu i Polski Wschodniej. Realizacja projektu wpłynie pozytywnie na stan środowiska naturalnego, ponieważ zmniejszy się natężenie ruchu oraz poziom hałasu na głównych arteriach komunikacyjnych miasta, co spowoduje spadek emisji spalin i pyłów do powietrza. To wszystko jest możliwe dzięki projektowi Budowa obwodnicy miasta Biłgoraj w ciągu drogi wojewódzkiej nr 835 Lublin-Grabownica Starzeńska, zrealizowanego w ramach Programu Operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej 2007-2013 osi priorytetowej czwartej Infrastruktura transportowa, działanie 4.1 Infrastruktura drogowa. Wartość całkowita projektu wynosi 46 631 285 zł i 27 groszy. Koszty kwalifikowalne to 46 525 948 zł i 7 groszy.